I krótkie tam, chociaż staramy się zrobić pauzę, ale nieraz jest ferwor walki, to krótkie pauzy tam robimy, ale nie miałem z kolegą przyjemności rozmawiać, zdaje się, to przedstawię się. Operator Piotrek Zulu Papa 01, okolice Gryfic. Okolice Gryfic, jak tam do ciebie dolatuje, kolego, proszę.
Modulacyjka na 5, a S-owo dolatujesz do mnie na jakieś pół S-a, powiedzmy sobie, w dużych szumach, ale modulacja na 5, bo jest zrozumiała w 100% bez problemu.
Nie ma sprawy, jak się mógłbym prosić, żeby się Rogera włączył, to też tak samo. Modulacja ładna, sygnał wiadomo zero, idziesz tam modulacją, ale czytam cię 100%. Rzucę Majka tutaj dalszym kolegom, zobaczymy, potestują się z tobą. Zacznę od najbliższej stacji, od sąsiada, proszę Marek.
A dzięki Piotrek, dzięki. Witam kolegę Lampowego, tylko jeszcze imię dołożysz do tego, żebyśmy po imieniu jakoś tam jechali. Z tej strony November Tango 161, operator Marek QTH Płoty Zachodniopomorskie. Proszę do ciebie.
Dziękuję za Majka. Tak jak wspominałem, operator Jarosław, baza Lampowy, operator Jarosław.
A no witam Jarku, bardzo fajnie, także z Polic dolatujesz, to nam naszego Bogdana pewnie będziesz słyszał, jak z mobila rzeknie, ale to, a zresztą krzyknę do Bogdana, może usłyszy, to nam powiesz, czy go słyszysz. Bogdan, do ciebie.
Cisza!
Moduluję. Jarek, słyszysz Bogdana?
Nie, nic nie dochodzi do mnie, nic do mnie nie dolatuje.
A to bardzo dziwne, bo ja słyszałem jego modulację, tylko nie wiem, kiedy skończył, także Bogdan cieniutko, dobrej nocy, pozdrawiam, jak wytrzymasz, to wytrzymasz, będziemy dawać ci mikrofon, najwyżej nie będzie cię słychać, ale dobrej nocy życzę i mam nadzieję, że jutro będzie lepiej, ale zobacz, do Polic tak blisko nie dolatujesz, to jest ciekawe. Antoś, proszę.
No dziękuję za Majka, dziękuję także, witam Jarka Lampowego z Polic, witam, pozdrawiam z tej strony November Tango 142, operator Antoni, QTH Runowo, koło Węgorzyna. Runowo tutaj to drugie, bo jest dwa, jest stacja i jest osiedle, to z tego osiedla. Jarek, jak mnie odbierasz, proszę Mike do ciebie.
No na pół S-a do mnie, Antoni, dochodzisz, witaj, bardzo mi miło Cię poznać. Modulacja 100% zrozumiała, także w sumie na 5, również w szumach, ale bez problemu da się wszystko zrozumieć.
No ja jeszcze ci muszę podać, jak dolatujesz do mnie. Czyli również bez S-owo, ale modulacja 100% czytelna. Nie jest to za głośna, ale jest 100% czytelna. Także mieści się ponad szumami trochę, o tak odpowiem. Proszę Jarek, do ciebie jeszcze.
No, miło słyszeć, że tam jestem zrozumiały w 100%. Rozmawiam z Granta dwójki, tak już przedstawię może swój sprzęt przy okazji. Antena Gainmaster na dachu czteropiętrowego budynku.
Tak, zrozumiałem, Kajmajster, no tutaj kolega Piotr takiego ma, no niestety. U mnie antena to jest Black Pirate, 13 metrów nad ziemią. Radio to jest Jackson 2, pomocnik 100 W lampowy, o tak odpowiem. No i tak to wygląda u mnie. Antena oddalona tutaj ode mnie o 15 metrów przy innym budynku, bo akurat przy samym budynku, przy samym radiu, no niestety coś tam z gruntem jest nie tak, że jest bardzo słaby odbiór było. Nadawanie było względne, ale odbiór był byle jaki. A ja tutaj mikrofon to teraz przekażę do Świdwina. Zobaczę, czy tam dolatujesz do Świdwina i czy ci koledzy ze Świdwina odbierają. Andrzej, proszę, Mike, do ciebie.
Dzięki, Antoni. Z początku prawie, że nie dolatywało, ale później, no teraz prawie, że słyszę. Mam 4 metry zagłuszeń i akurat na poziomie tych zagłuszeń słyszę Jarka Pyrzyc, nie, Jarek Lampowy, bo to pewno ma tam, nie wiem, na jednej albo dwóch lampce dostawkę, świeczkę jakąś. No prawie, że słyszę. O, wiem kiedy, nie wiem, czy niektóre słowa rozumiem, czytam, ale nie wszystkie. Za ciekaw jestem, czy ja choć trochę tam dolatuję. Proszę Jarek, a jak nie, to tam może Piotr by przekazał.
No ja kolegę zrozumiałem, bardzo dobrze, 100% przekazu zrozumiałem. Wychodzisz u mnie na praktycznie 0 S-ów. Tam jedna kreseczka mi się ledwo zaświeca w grancie, ale modulacja jest bezproblemowa, zrozumiałem 100%. Bardzo mi miło.
No dziękuję. No tym razem wszystko doleciało do mnie. Może troszeczkę szumy zmalały, bo tak to byś był bardzo dobrze czytelny, gdyby nie te szumy. Ja mieszkam, no powiedzmy w środku miasta, a właściwie w twoim kierunku to za miastem i przez miasto muszę przelecieć. Antenę mam też na czteropiętrowym budynku, tak jak ty.
Bez DSP.
I tak samo Gainmastera. Do samego radia lecę.
No cieszę się, że tak ładnie lecimy i no ale to już ktoś inny przekaże dla Bogdana, czy teraz coś usłyszał. Proszę, może Marek.
No dzięki, jeszcze przekażemy do Wojtka, a Wojtek wpuść później breka, bo ktoś tutaj brekował. Proszę Wojtek.
No okej, także z tej strony operator Wojtek, QTH Kołobrzeg, Kilo Golf 016. Witam Cię, Jarku, niestety Jarku, ja Ciebie odbieram, wiem, że modulujesz, wiem, kiedy kończysz, co któreś słowo trochę słyszę, ale nie mogę powiedzieć, że jest to czytelne, a ja co? No nadaję tutaj antena pionowa, jedna druga fali, 40 metrów nad poziomem ziemi, 11 piętro plus 3 metry maszt i tak dalej. Tutaj LM 87, jakiś tam dopał, także no mówię, coś tam się klei. Także proszę dalej, jeżeli był break, to zapraszam break, proszę.
Witam, witam, Kamil Jacki z tej strony, witam. Także no, siedziałem sobie przed chwilą tutaj na nasłuchu trochę, bo na komputerze siedziałem i tak usłyszałem, że to tam coś z Polic jest, także proszę, jak odbierasz mnie kolegę z Polic, to proszę bardzo, Mike do ciebie.
Tak, odbieram Ciebie praktycznie bezesowo, ale bardzo słabiutko, tak muszę się skupić, żeby zrozumieć co niektóre słowo. Jakbyś mógł jeszcze raz się przedstawić z imienia?
Moje imię Kamil, miejscowość Jatki. Moje imię Kamil, miejscowość Jatki, to są okolice Kamienia Pomorskiego, okolice Kamienia Pomorskiego.
Miło mi, Kamil, okolice Jastrów z okolic Kamienia Pomorskiego. Mam nadzieję, że dobrze zrozumiałem. Doleciało do mnie, aczkolwiek z problemami musiałem się dobrze wsłuchać.
Tak, dobrze, dobrze poleciało, no. To ja tutaj tymczasowo, no na razie tutaj mam fali, ale ogólnie też pochodzę z Polic, także nawet wiem, gdzie twoja antenka stoi, powiem ci. Proszę do ciebie mikrofon.
No, w tej chwili szumy jak gdyby troszeczkę cię przykryły i słyszałem modulację, jednak nic z tej modulacji w tym momencie nie zrozumiałem. Wspieram się tutaj jeszcze takim filtrem DSP cyfrowym, was odsłuchując, który mi pomaga trochę tych szumów się pozbyć, ale w tym momencie nawet, że tak powiem, ten filtr nie pomógł mi za bardzo.
No właśnie dziwne, my jesteśmy, witam przede wszystkim Kamil, słyszymy bliżej między lepiej słyszymy niż ty, to jest dziwne, to przez jezioro leci, znaczy to nie jezioro, to chyba zalew leci. W każdym razie powinniście się dobrze słyszeć, ale to jakieś takie widocznie uwarunkowania kiepskie. A powiedz mi jeszcze tylko Kamil, czy Bogdana tam w Zagranicy słyszysz? Proszę, Kamil.
Nie wiem, Nawet zamodulował, to nie wiem, to nie ma co, to nie znam, bo dopiero tutaj przeglądał ręce, nie wiem, i modulował numer Bogdana. To ja nie przed chwilą, bo ja tam kolega wchodzi, to włączyłem radio.
Bogdan, dawaj, jeżeli jesteś.
Tu stacja bazowa Lampowy, tu stacja bazowa Lampowy. Czy koledzy jeszcze mnie odbieracie?
Jarek, odbieramy.
No bo mi coś tutaj się pogorszyła bardzo chyba propa, bo już tak powiedzmy bardzo mocno się to wszystko osłabiło.
Bogdan, no zrozumiałem, że ci tam jakiś jeleń chodzi. Jarka słyszymy, Jarek, czekaj, bo ty nie słyszysz Bogdana. A Kamil, słyszałeś Bogdana?
Tak, właśnie mówię, że co drugie, trzecie słowo odbieram, czasami jednego S-a nawet pali.
A widzisz, no to nie jest źle, Bogdan, widzisz, a jelenia ustrzel, będziesz chciał to jutro na luz wrzucić, o. Jak tam, Piotrek, u ciebie było, proszę?
No kolegę Bogdana słyszałem w tej chwili, że mnie odbiera, co drugie słowo. Ja go tam też w miarę dobrze zrozumiałem akurat ostatnią wypowiedź. No tutaj dodam, że ja nadaję bez żadnego podparcia prosto z radia, aczkolwiek radio wychodzi około 9 W. Także tutaj żadnego podparcia nie mam, prócz filtru DSP, którym się wspomagam.
O wiele lepiej słyszalne, o wiele lepiej by słyszalne, bo jak będą setkę do góry, proszę Marek.
A jak z tego co zrozumiałem, Jarek ma Granta i w Grancie się nie da setki, on ma stały nadajnik. Jarek, ty masz Granta, tak?
Mam Granta dwójkę.
A, ty masz Granta dwójkę, czyli tego nowego, ładnego.
Tak, zgadza się.
Tak, to możesz tam setkę do góry dać na nim. Tam jest częstotliwość, czyli możesz 100 Hz podjechać do góry.
Powtórz jeszcze raz, bo troszeczkę jakbyście odeszli mi z częstotliwości i musiałem się dostrajać.
No właśnie, bo my ciebie słyszymy, jakbyś był za nisko. Musiałbyś podnieść częstotliwość u siebie, bo albo się ten Grant po prostu nagrzał, albo coś się w pogodzie zmienia. Antoś, a ty go słyszysz na tym samym poziomie, bo ja go słyszę dużo ciszej niż wcześniej. Proszę, Antoni.
Ja słyszę na tej samej poziomie, tylko tu mi uskoczył, proszę ja ciebie, no, kolega z tego, no, uciekło mi, nie widzi wszystko, ale no nie wiem, może próbować Jarek podnieść, ale ja tutaj go odbieram dobrze. Ja też, ale ja tutaj troszeczkę nadajnikiem stoję za nisko teraz, bo tam się dokręcałem, no teraz stoję piątka równo. Tak to wygląda, Marek, proszę Marek.
Nie no, albo po prostu Jarek ma taką niską modulację, bo rzeczywiście ja nie próbowałem się kręcić, ale Piotrek ma dobre ucho i jak się wprajał, to będzie wiedział. Dokładnie. Piotrek, proszę.
No jasne, no jasne, no sprawdź, bo nie ma sprawy, wszyscy się dostroili do niego na 900 Grant i setkę spuści, to się sami przekonacie, no takie jest, takie moje zdanie jest, ale oddam do Jarka, czy masz możliwość właśnie, bo sam jestem ciekawy tego nowego Granta, bo widziałem tego wynalazka na tym prezydenta, tego Granta dwójkę na internecie, oglądałem tak wszystko, bo Univena robione, zresztą Univen i prezydent to mniej więcej to samo i tam jest ta możliwość, żeby tam z herców podnieść się do góry, proszę Jarek.
Tak, mam tutaj Clarifira i delikatnie na plusik się przesunąłem i już troszeczkę lepiej się do Was dostroiłem.
No właśnie, no właśnie. Ja tam ścieknę do tego, co to chciałem jeszcze ścieknąć. Do Bogdana, czy on Pyrzycę, przepraszam, Pyrzyca czy Police, już mi się całkiem pomyliło. Odbierasz Jarka Lampowego? Proszę Bogdan.
Police.
Panowie, korzystając z ciszy chwilowej, chciałem poinformować Was, że nagrywam tą całą naszą łączność, także możemy uzgodnić, pod jakim hasłem to na YouTube zamieszczę, żebyście sobie łatwo to znaleźli.
A lekka nakładka była, dobra, ja teraz wejdę, zobaczę, czy lepiej mnie odbierasz, czy ten, zrozumiałem, czy ten. Bogdan słabo cię odbiera, a ty mówisz, że na YouTube chcesz to na chciał Gedulca wrzucić. Ja tak zeszłem tam setkę niżej. Lepiej teraz mnie słyszysz, czy nie, Jarek, proszę.
Tak, usłyszałem Ciebie. Powtórzę może jeszcze raz, że właśnie jak chcecie, mogę to nagranie z naszego dzisiejszego tu spotkania w eterze zamieścić na YouTube. Posłuchacie sobie swoje modulacje, jak to u mnie wychodzicie.
Nie ma sprawy, ja tam nie mam, nie jestem ściganym listem gończym, także jeśli o mnie chodzi, to nie ma sprawy, trzeba spytać kolegów jeszcze innych. Marek, proszę, rzuć dalej potem. Marek odskoczył, Antoni?
Dla mnie bez różnicy, Jarek, także jak tam chcesz nagrać, to możesz nagrać, ja tam, wiesz, tutaj Piotrek powiedział, nikt mnie tutaj nie ściga jakimś glejtem czy siebie, o tak odpowiem, także możesz sobie to nawet zanotować. November Tango 142, operator Antoni, QTH Runowo, tak to wygląda z mojej strony. Proszę, Jarek, do ciebie.
No zrozumiałem, Antoni, że tam koledzy nie mają nic przeciwko, także mogę wrzucić na YouTube i się posłuchacie, jak to u nas wychodzicie, ale pamiętam, że na początku naszej łączności kolegę Antoniego odbierałem dużo, dużo lepiej, czyli coś jakby troszeczkę się już pogoda chyba psuje, bo już w dużych szumach i ledwo go usłyszałem.
Greg, dawaj.